No dobra. Zobaczmy. Gdzie teraz?
Co?
Mm, wiesz. Gdzie teraz ruszamy?
Czołem.
Do świątyni Żmijosłonów. Dolinie Węży. Przez zaginione miasto.
Pytaj i ucz.
E?
Do Doliny Węży musimy iść.
No dobra, no to przez teleport najprawdopodobniej.
No.
A zobaczmy, co, co on ma do ciekawego? Nic.
Magiczne rzeczy. Nie dla ciebie.
Mm, no to nie dla mnie. Gdzie? Dobra, no to weź otwórz mi teleport, bo ja tam nie mam zaznaczonego punktu.
To sobie zaznacz go.
Okej, zaraz sobie zaznaczę. Dobra, daleka oaza. Gdzie ten punkt? A, jest. No dobra. No to teraz szukam martwego miasta, czy coś.
Zaginionego.
Hmm. Nie wiem. No takie małe latające co... O, na to, na to. Na ich gniazdo posadź to. To zaraz to le dednie.
Wiem.
No i tyle. U nas schował się w kaktusy.
Ale też go nie boli coś... Coś tam.
Hmm.
Nie, skarabuszy. Zaporę, zaporę robię. Uciekaj za zaporę.
No dawaj, dawaj.
Za mało many.
Chciałem, żebyś uciekł za zaporę. Brzygacz? Bryzgacz.
Bryzga flakami. O. O, zobacz sobie to kolczugę, może będzie na, na ciebie dobra.
Nie.
Dobra, chodź.
Ale będzie warta do sprzedania dużo. Sorry, wykorzystuję cię do zabicia wrogów.
Tam widać, że są jakieś zabudowania tutaj. Mhm. Nie, dobra, tutaj już byliśmy.
Zaginione miasto to jest ogólnie lokacja.
O, wiem. Biegnę. Yy, nie tak, moja droga uczennico, w łeb trzeba walić.
Ta, ty mnie możesz nauczyć le... chyba modlitwy.
Ua, resztki. Mhm. Chodź, gdzieś obok mają gniazdo te skurczybyczki. Gdzieś tutaj mają te gniazdo głupie. Tak, mają. Oby. Tak jest chyba. Nie, to kaktus.
I, i where are you? Scooby-Doo.
No, weź znajdź ich te gniazdo.
Olać ich.
Dobra, olać ich. No to...
Daj wigura, daj wigura.
O kurde, ale ich dużo. O, jest gniazdo, jest gniazdo.
I nie ma wody już na pustyni. <laughs> Już z nas.
No i teraz dobrze nam idzie całkiem. Jak ty, ja ze swoim toporem, ty tam masz te coś.
No. Kiedy nam źle szło?
No i fajnie.
Zanikasz nam.
Nie, chwilę, musiałem z kimś pogadać. No. Nie cierpię małych stworzonek tutaj. Strasznie cholernie ciężko je trafić.
No.
Mhm. Nie, no latające sejmitary, błagam, tylko nie to. No dobra, to jest moja walka.
To se walcz.
No i fajnie. Dobra. I co znaleźliśmy?
Nie.
Ach, świetnie. O, chyba tutaj. No nie, tutaj jest coś, ale nie to. Ach, Weź daj mi osłonę kuli ognia. Czy coś. O.
Gincie. I zginęli.
Pierścień. Mega ekstra. Mega nie ekstra, że mam tylko dwa złe identyfikacji. A pierścionek dwa do minimalnych obrażeń.
Nie.
Jak chcesz, to ci mogę dać.
Niepotrzebne mi.
Dobra. Ech. Dobra, jako że tak to włączymy wigora i ciśniemy. Dobra.
Jo, jo.
Dobra, może tutaj?
Słuchać mnie?
U, no tak, słychać. Ach, dobra, ja już od razu biegnę na gniazdo. No i ekstra.
Great. Fantastic. Fantastic.
No i dobra. No, jest jakieś małe gówienko.
Teraz do mnie ktoś napisał.
Chwilowo to olej.
Przejście.
Tak jest, przejście.
Lewa trzy nie magii.
Nocne tygrysy, tak?
No.
E? Co to ma być?
Zaćmienie.
No, weź mi pomóż. A, bo dobra.
Spowalniają mnie.
O. Czemu zostałeś w tyle?
Za mało many.
Jeszcze walczysz. Okej, widzicie. Z W Mors. A ja lecę coś sprzedać.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
No, wiedziałem, że ta kolczuga będzie dużo warta. Ta, pierścienie w tej grze są dużo warte. Hmm, tutaj zostawimy.
Opowiedz mi o swoich problemach. Czarodziej Drogno.
Zastanawiałem się, co może być powodem tak długiego zaćmienia.
Ty. Ty.
I doszedłem do wniosku, że to szponów. Odszukaj ich świątynię ukrytą pod piaskami pustyni.
Już gadałem.
E? I o co chodzi? Bo nie kapuję. Dobra.
Takie żmije słońce zasłonili. Zaćmienie zrobili.
Aha.
Dzień dobry.
No dobra. To ja inkasuję tutaj kasę i możemy... I możemy iść do tych żmijów.
Du, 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 du.
Ech, dobra, to jest to twoje. No dobra. A więc będzie noc dopóki...
Nie zniszczymy ołtarza.
Nie, znowu te małe. Niskiej jakości hełm. A, gonia... Latający sejmitak nas gonią.
O, zawsze.
Po krawędziach najlepiej szukać.
E? Po krawędziach? A dlaczego?
Wtedy ma się ogląd na wielkość mapy.
Mhm.
Chodź tu.
E, dobra, dobra, idę. Co, znalazłeś? A, no spoko. Przyda się, przyda.
Będzie trzeba iść przez te schody, ale tutaj poszukamy czegoś jeszcze.
Aha. Dobra, to gdzie są ci żmije, co zasłonili słońce?
Na południe.
No to co? Dobra, to ja włączę Wigora, może wtedy szybciej odzyskasz trochę pa- powera. O, akurat jest studnia. Daj ścianę ognia. Tutaj.
A, przy takiej skoczni.
Właśnie przy takiej skoczności. One są słabe, jak się raz chociaż wpakują w to ścianę ognia, no to zdechną.
Nie doceniasz potęgi demonów.
To nie był demon, tylko jakaś wnerwiająca X tu. No, kreaturka.
Come on.
Chwila. I co jest?
Szrek.
To tutaj?
Nie.
E, to po co my tu jesteśmy?
Jak spić. Ale znowu wandale.
A, zombie.
Gule.
Gincie.
Gule.
Mm. Gule to ja się wcinam na śniadanie. E.
Kapliczka portali. Chyba.
Gówno mi z tego, że mogę udać się do domu. No, wyjdź, bo mi stoisz w cieniu.
Czym?
E, dobra. No i koniec many. E. Rzuć ścianę ognia, szybko.
Nie mam many.
Za mało many.
No, szybko.
Many nie mam.
No i jest. O, Claymore, Claymore, ale ekstra, Claymore mi się trafił.
Nie magiczne.
Co? Wiem, ale to... E, ale ma trzy miejsca na klejnoty.
Wow. Wow.
No co ty, kurna, porządna rzecz. Hmm.
Niestety w Diablo słowo bohaterstwo zazwyczaj wiąże się po prostu z wandalizmem.
No niestety.
O, o, myślałem, że to jakieś zwłoki, które da się przeszukać. Tak, tak. Wiek, e, Lód golem.
Lu, gole.
No, akurat schowam tego Claymora, albo go sprzedam. Lepiej go sprzedać. Za czterysta.
Lu.
Hmm, może być.
Ja też mam parę klejnotów.
Dobra. Co?
Też mam parę klejnotów.
Ja też. I to nawet sporo klejnotów.
Ja też mam trochę sporo.
Mm, a masz jakieś bez skazy już? Znaczy ze skazą.
Tak.
E?
Tak.
No, ja mam ze trzy cztery. E? E. No racja, ten portal z kapliczki nie znika.
No.
Będzie tam teraz siedział do końca życia.
Nie, aż nie włączymy gry.
No właśnie. Pierścień.
Jaki pierścień. Panie, panienek się nie zaczepia. Gule, głupie gule.